Mirosław Morkowski, były trener włocławskich klubów, dziennikarz Gazety Pomorskiej. Dzisiaj ten mecz o Puchar Przechodni ufundowany przez córkę Kingę Morkowską. Rafał, zaprezentuj ten puchar, o który dzisiaj zespoły będą grały. Janusz Jastrzębski prezentuje puchar, o który rywalizować będą zespoły Kujawiaka i Włocłavii.
Ja chciałbym ten puchar przekazać redakcji Gazety Kujawskiej na ręce Marcina, który przejął pałeczkę dziennikarza Gazety Kujawskiej. Bardzo proszę.
Dziękujemy bardzo. Będzie to tutaj w redakcji na Żabie na pewno. Jeszcze tutaj oboje mają.
Drużynie i co roku będzie wręczany kolejnej zwycięskiej drużynie, ale przez rok będzie własnością drużyny, która dzisiaj mecz rozstrzygnie na swoją korzyść. Myślę, że jak jesteśmy tutaj wszyscy, to życzymy wszystkim zawodnikom wspaniałej sportowej rywalizacji, no i każdemu tu szczęścia. Kto wygra, zobaczymy. Kibicujmy im wszystkim.
Pierwszą bramkę.